Tak krzyż wyglądał w Słupsku przed kościołem mariackim w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. W marcu, dwunastego marca zaczęła krew wypływać z krzyża stojącego przed kościołem mariackim w Słupsku. Krew płynęła dziesięć lat. Ludzka krew wypływała z krzyża dziesięć lat. Dzisiaj krzyż został ścięty i wstawiony jest w kruchcie kościoła po lewej stronie. A w tym miejscu został postawiony drugi krzyż. Tu oryginalnie on stał. W tym miejscu stał oryginalnie ten krzyż. Przed kościołem. Takie Bóg czyni cuda dla nas, abyśmy się wszyscy nawrócili i zrozumieli, jak bardzo ważne jest zbliżenie do Boga.